Patrzajcie to, ja se gram w Need for Speeda i normalnie mi grę zacięło. To ja w ogóle coś działa? Bo zakręciłem bączki, nie? <laughs> Zakręcę bączki i mi zacięło. Czekajcie. Spróbuję coś z tym ogarnąć. Jutro będę mieć Forza Horizon, więc prawdopodobnie będzie jakiś... Ale nie wiem czy... Nie no, kompletnie nic mi nie działa. <laughs> Muszę konsolę resetować, bo chyba że mi się ekran zaciął. No, bardzo możliwe, bo ja mam takiego starucha. Muszę sobie nowy ekran kupić. <laughs> Nic się nie da zrobić, czekajcie. Muszę sobie konsolę zresetować. Reset konsoli. Już tam się ładuje, ale naprawdę mi tak zacięło śmiesznie. Ja zakręcę bączki, bo testowałem, ile decybeli będzie mieć Nissan Skyline GTR podczas kręcenia bączków i miał ogromną ilość, już nawet nie pamiętam ile. Jeszcze na maksymalnym miał coś koło 1000, bo miał tak podgłośnione, a tu głośniki naprawdę rozwalają chałupę aż. Naprawdę. Głośniki są takie, że mnie jeszcze głowa boli. Sakra. Zaraz wam pokażę. Czekajcie, ustawię sobie kamerę. O. Ej, dawajcie challenge. Gram patrząc tylko na telefon, który nagrywa. <laughs> Dobre. Ja na serio teraz tak gram. Patrzę się w telefon i gram. Dobra, quick race. O Boże, ale porozmazywane, jak mi tak przyjeżdża to. Free run. I teraz gitara. Nie Eclipse. Skyline. Już chcieli oszukać. Ciekawe, jak się będzie jeździć z telefonu. Masakra. Pewnie będzie masakra, ale <laughs> normalnie mi się tak zaciął Need for Speed. Dobra, o Boże, ale dziwnie się jedzie. Nie widzę.
Dobra, kończymy odcinek, elo. Nie chce mi się grać teraz. A zresztą chwilę pogramy. Zrobię jedno okrążenie na tym, żeby nie było, że mi się grać nagle nie chce. Jutro na pewno będzie... O Boże. Jutro pewnie... Co się dzieje? Ej! O lol! O lol! I patrzcie to. Mapę mi zbugowało. Patrzcie, mapę mi zbugowało. Wytyfy. Nie wiem, gdzie jadę, serio. Tylko światła mi wskazują, dokąd jadę. Przywaliłem coś. Halo, co mi się dzisiaj dzieje z konsolą? Po raz kolejny mi się zacięła. <laughs> Kończę odcinek, bo nie mogę.